Moi drodzy, e, jakie moje są odczucia po tych trzech tygodniach, trzech czy tam dwóch, dwóch tygodniach chyba, tak? Już nawet nie pamiętam, ludzie szczęśliwi czasu nie liczą. Bardzo pozytywne. Znalazłem już pracę, pracuję e, za, można powiedzieć, troszeczkę więcej niż średnia krajowa, tak? Średnia krajowa tam ponad pięć tysięcy powinienem sobie spokojnie wyciągnąć. Do tego, jak ktoś śledzi mój kanał, doskonale wie, że jeszcze coś tam sobie robię. I wam powiem szczerze, że kalkulując to wszystko, to ja prawie tyle samo mogę mieć za, za normalne godziny. Może, a wiadomo, że nie tyle samo, bo za granicą może więcej, więcej zarobić, ale tu to nie o to w tym chodzi, to nie o to w tym chodzi. Ja nie wróciłem do Polski dla pieniędzy, tak? Nie wróciłem do, do Polski dla pieniędzy, wróciłem do domu, wróciłem do rodziny, którą tutaj, tutaj mam, do tej prawdziwej rodziny, a nie, a nie tam jakichś opowiadań, opowiadań, że, że wrócisz do Polski i nie będziesz pracował, patriotyzm ci minie, zachwyt ci minie. Ja żyję po swojemu, słuchajcie, ja żyję po swojemu i ja żyję według swoich zasad. Czy komuś się to podoba, czy nie, no nie mi to oceniać. Mój kanał, mój kanał jest, słuchajcie, mój kanał jest prowadzony, mój kanał jest prowadzony czysto amatorsko, czysto amatorsko.